Cyprian Kamil Norwid. Co jej powiedzieć? Co jej powiedzieć? Ach, co się podoba, bez rozmawiania sposobu, coś z prawd ogólnych, na przykład, że doba to całego obrót globu, że świat obiega mil mnóstwo ogromne, na jedno pulsu zadrżenie, bieguny osi skrzypią wielkopomne, czas niepokoi przestrzenie. Że rok to całej wstrząsienie przyrody, że pory roku nie tylko są zamarzaniem i tajeniem wody, i że bicie serca chwilką. To jej powiedzieć i przejść do pogody, gdzie jest zimniej, gdzie gorącej, i dodać, jakie są na ten rok mody, i nic nie powiedzieć więcej. Czytał Bogdan Dmowski.